Witam serdecznie w imieniu Biura Nieruchomości Rożek, Wasz agent Iwona Rożek. Zapraszam na prezentację domu wolnostojącego, miejscowość Gostyń, ulica Drzemały. Spójrzcie tylko, kto oprowadzi nas po ogrodzie. Filipek. Podążając za Filipem, zwiedzimy ogród. Cena tego domu to 1 100 000. Czy warta jest? Ależ oczywiście. Spójrzcie, działka o powierzchni 2421 m2. Jeżeli jesteś zainteresowany, to skontaktuj się z Biurem Nieruchomości Rożek. A kto Was zaprasza? Agent nieruchomości Iwona Rożek.